Ach, jak miło pograć sobie w kolejną część Tomb Raidera, w kolejną część słynnej pani archeolog, prawda? Prawda? No właśnie, nie w tym przypadku, bo mam dzisiaj już dla was piątą część Tomb Raidera Chronicles, która jak w tytule jest wskrzeszaniem już martwego trupa. Ale o co tutaj chodzi? Co aż tak nie wypaliło? Czy znowu mamy do czynienia z archaizmem, topornym sterowaniem i ogólnie grą bez pomysłu, byleby hajs się zgadzał? Zaciekawiłem, no to zacznijmy tą nierówną walkę, tę wspominkę o Larze Croft i jej przygodach.
Siema, mam dzisiaj dla was już piątą odsłonę słynnej pani archeolog, czyli Tomb Raidera. Co to jest, z czym to się wiąże, czy to jest fajne, czy to jest dobre, pewnie już po wstępie wiecie, że nie. Nie przedłużając, zaczynajmy.
Jakby na to nie patrzeć, kroniki zostały wyprodukowane bardzo tanim kosztem względem poprzedniej części.
Niestety smutna prawda jest taka, że Core Design chciało wydać tak naprawdę jakąkolwiek grę o Tomb Raiderze, o Larze Croft i zadowolić tylko i wyłącznie inwestorów.
Silnik gry oczywiście ten sam co w części czwartej, lokacje zrobione na kolanie i jakkolwiek nie są powiązane ze sobą.
Powiem więcej, nawet fabuła tutaj nie występuje.
I tutaj uwaga, bo musi być spoiler z poprzednika, czyli The Last Revelation. Lara w czwartej części umiera. Chyba na sto procent nie jest to potwierdzone, ale oczywiście każdy tak zakłada. Natomiast skoro Lara nie żyje, to fabuła kronik opiera się na wspominkach o pani archeolog i jej przygodach. I już sam ton gry jest mega smutny, przygnębiający, ponury i jakiś taki dołujący.
Te wspominki to tak naprawdę cztery historie jej znajomych, czyli cztery przygody pani Croft.
Natomiast sama końcówka jest otwarta i chyba znaleźli Larę, a dokładnie jej zawsze obecny plecaczek.
Gracze zorientowali się, że coś jest tutaj nie tak, że ich ulubiona seria tak naprawdę schodzi na psy i w gruncie rzeczy kupili coś nowego, ale to nowe jest stare i w dodatku nie dość, że stare, to jeszcze gorsze.
W rezultacie gra sprzedała się fatalnie i to tak fatalnie, że sam wydawca zorientował się, że coś chyba jest nie tak, że tak robić się nie powinno. Poskutkowało to tym, że kolejna część to zupełnie coś innego, coś świeżego, ale to już temat na kiedy indziej.
Po tym smutnym i przygnębiającym wstępie przejdźmy może do czegoś bardziej pozytywnego, może do gameplayu? <laughs> Na bank?
Wciąż jest smutno i przygnębiająco, bo po uruchomieniu tytułu wita nas intro ze smutną muzyczką, widokiem pomnika Lary, a i oczywiście w tle nie mogło zabraknąć deszczu i burzy. Każdy opłakuje jej śmierć, ba, nawet w telewizji jest o niej wzmianka.
Menusy to kopia poprzednika, co dziwić nie powinno.
Różnica? Zamiast miłej i przyjemnej muzyczki jest ta smutna i dobijająca, tak samo z tłem, zamiast przygód pani archeolog jest cmentarz. Tak jak już wspomniałem, po naciśnięciu nowej gry pojawia się cutscenka, gdzie jakiś jej znajomy opowiada nam historię pani archeolog.
No dobra, a jak wygląda gameplay?
No cóż, jak już dostajemy we władanie Larę Croft, no to nie ma złudzeń, że jest to to samo co część czwarta, czyli de facto część pierwsza rozwijana przez lata. E, tak, niewygodne menusy pozostały, jak i gigantycznie długi pasek do wyboru ekwipunku. Natomiast co do sterowania jest wciąż bez zmian, czyli poruszanie się po kwadratach i wykonywanie precyzyjnych ruchów.
Dobra, dobra, stop, stop, żeby nie było, jest, uwaga, jedna nowość w tej grze.
Nasza Lara ma wciąż ten sam wachlarz umiejętności wspinaczkowych do pokonywania przeszkód na swojej drodze. I uwaga, nową sztuczką jest to, że Lara potrafi teraz chodzić po linie.
Czy jest to coś mega, hiper, super, co urozmaiciło grę, że sprawia, że jest taka wspaniała? Nie, niestety jest to też nudne i czasochłonne.
Jak mam być szczery, poziom z pływaniem w skafandrze też był spoko, ale znowu to była chwila i nic więcej.
Spokojnie, narzekanie się dopiero zacznie.
Już nawet nie będę mówić o tym, że graficznie piąty Tomb Raider wyglądał jak na swoje czasy mocno staro, co naprawdę nikogo nie zachęcało. Samo przedstawienie Lary wypada też słabo, pomimo całego ogólnego wspominania jej śmierci, jej świętej pamięci, sama ona przedstawiona jest jako tak zwana zimna suka. Tak, zabija gościa bez mrugnięcia okiem i wcale się tym nie przejmuje, co powtórzy się wielokrotnie. Rozumiecie chyba, o co mi chodzi. Gra ma wspominać tą dobrą Larę, a tutaj wychodzi z niej takie coś?
Brak jest tutaj ogromnych lokacji z poprzednika, za to mamy małe, ciasne, ciemne lokacje, takie klaustrofobiczne, więc fajnie!
Dodajmy do tego, że nie opłaca się chomikować amunicji, apteczek, broni czy czegokolwiek, no bo z każdą nową wspominką o pani archeolog zaczynamy z czystą kartą.
Powiem więcej, finalnie nie udało mi się ukończyć gry przez głupi i durny pomysł.
W klasycznych Larach zawsze była jedna złota zasada. Nie, nie chodzi mi, że gruby na bramkę. Nasza protagonistka zawsze miała przy sobie swoje dwie pukawki.
Okej, okej, Lara czasami traciła swoje dwie pukawki, ale wynikało to z fabuły, to po pierwsze, a po drugie ta broń do niej tak czy siak zawsze wracała.
Okej, może i nie była to broń najmocniejsza, ale była z nielimitowaną amunicją i zawsze to była jakaś alternatywa. Dobra, do brzegu, do czego dążę? Ostatnia wspominka Lary to historia, gdzie nie dostajemy naszych dwóch pukawek. Spoko, mamy na plecach karabinek, jest mocny, da się nim precyzyjnie celować.
Minusy: ta broń nie ma nielimitowanej amunicji. Co za tym idzie, musimy dokładnie chodzić i przeczesywać lokacje, plus do tego musimy tą amunicję bardzo mocno oszczędzać.
W rezultacie dosłownie zostało mi z dziesięć góra piętnaście minut gry, a liczba amunicji w moim magazynku wynosiła zero. Lepiej, musiałem zlikwidować pewnego jegomościa, no bo posiadał pewną kartę, by pchnąć fabułę do przodu, więc tak oto pod sam koniec gry nie mogłem nic a nic zrobić i finalnie samą końcówkę obejrzałem na YouTubie.
Czy warto zagrać w piątego Tomb Raidera w Kroniki? Powiem wam, że jeżeli jesteś takim turboświrem jak ja, który chce koniecznie przejść wszystkie Lary, to tak, ale tylko i wyłącznie w tym przypadku.
Serio, w tej grze nie ma nic dobrego i pozytywnego nawet po latach. Jak na swoje czasy gra już mocno trąci myszką, wciąż sterowanie jest toporne i przekombinowane grając na pececie.
Powiem więcej, nowych pomysłów tak naprawdę tutaj nie ma, a jedynie to chodzenie po linie to jest to, to, to super urozmaicenie. Brawo.
Brak głównej fabuły czyni tę grę taką nijaką, taką doklejką, a nazwanie jej D L C byłoby chyba trafione w punkt.
Czy osobiście bawiłem się dobrze? Nie, szczerze przeszedłem ją z zaciśniętymi zębami i serio tego nie polecam.
Jak jednak chciałbyś i ty zagrać, chociaż nie graj, no to ja ogrywałem wersję z Goga, która śmiga bez żadnych problemów, tak samo ustawienie wysokich rozdzielczości. Na koniec pytanie właśnie do was, jakie wy macie wspomnienia z piątą częścią Tomb Raidera, graliście?
Piszcie śmiało, no bo jak zawsze komentarze należą do was. Rzecz jasna i oczywista, zachęcam was do moich innych materiałów, na przykład filmy, gdzie przeszedłem wszystkie poprzednie Lary, linki macie w opisie i oczywiście zostawienia czegoś po sobie. A natomiast na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się, do następnego i cześć!